Alpuente, kraina zamków, dinozaurów. Okolica znana ze względu na rozliczne wąwozy i góry ulegające silnej erozji. Alpuente jest jedną z najpiękniejszych miejscowości w górskim regionie La Serrania w północno-zachodniej części prowincji Walencja, blisko granicy z prowincją Teruel. Rozciąga się na około 13 tysięcy hektarów, położonym na południe od Sierra de Javalambre. Tworzy naturalne środowisko o wielkiej urodzie. W jego wizerunku miejskim dominuje imponująca masa zamku, który stanowi skarb bogatego dziedzictwa kulturalnego. Aby cieszyć się niezrównanym widokiem na prawie cały obszar miejski, zaleca się dostęp do wzgórza Świętego Krzysztofa, San Cristobal, gdzie w centrum miasta znajduje się Mirador de la Veleta lub San Cristobal. Kolejny spektakularny widok można uzyskać z Mirador de la Bomba, położonego przed miasteczkiem Alpuente, do którego prowadzi ścieżka aż do miejscowości Las Heras i do Los Gamellones. Rada Miasta oferuje weekendowe zwiedzanie Starego Miasta z przewodnikiem i to jest godne polecenia, bo uzyskuje się wtedy dodatkowe informacje i dostęp do miejsc niedostępnych lub zamkniętych. Okolica Alpuente jest bardzo, bardzo godna do odwiedzenia. Najstarsze świadectwa z przeszłości pochodzą z epoki brązu, udokumentowane na zamku El Poyo, a także w Los Castillejos we wsi Cuevarruz, gdzie również są pozostałości osady iberyjskiej. W innych punktach też rozliczne ślady iberyjskie i rzymskie. W czasach muzułmańskich mur chronił ludność, rozciągając się na zachodnim zboczu na 600 metrów, docierając do wąwozu Requero na północy. Najlepiej zachowana wieża stanowi obecnie siedzibę ratusza.
Budynek należy przypisać chrześcijańskiemu okresowi średniowiecza z późniejszymi dodatkami, które wmontowano. Zamek Alpuente stanowi element, który przyczynił się do stworzenia niepowtarzalnego wizerunku miasta. Położony na wzgórzu nad głębokim wąwozem rzeki Requero. Dominacja jest widoczna w sylwetce wieży Albarrana, która jest widoczna na skale na południe od ufortyfikowanej zagrody. W pracach archeologicznych zidentyfikowano technikę budowlaną, która była modna między X wiekiem a XI wiekiem. Olbrzymia bryła zamku została zmniejszona w wyniku częściowej rozbiórki jako kary dla ludności za poparcie sprawy przeciwko Bourbonom podczas wojny o sukcesję. Bardzo blisko zamku znajduje się archidiecezjalny kościół Naszej Pani de la Piedad, zbudowany między wiekiem XIII a XIV, który wyróżnia się ośmioboczną dzwonnicą. Alpuente pielęgnuje bogate dziedzictwo paleontologiczne. Zwiedzający mogą podziwiać pozostałości górnej jury datowanej na 140 milionów lat według datowania oficjalnego, wśród których wyróżnia się szkielet zauropoda znalezionego w pobliżu miejscowości Baldowar. Naukowe znaczenie terytorium Alpuente uwidacznia się w identyfikacji nowego gatunku zauropodu i po raz pierwszy w Hiszpanii odzyskaniu kawałków dinozaurów stegozaura. Alpuente kumuluje kolekcję śladów dinozaurów i knity. Jeden ze śladów znajdujący się w Corcolilla znajduje się na liście odcisków palców przygotowanych na wniosek o deklarację światowego dziedzictwa. Wszystkie te dowody, również rozliczne skamienieliny roślinne, części drzew, wskazują, że terytorium Alpuente stanowi autentyczny park jurajski, który warto poznać i spenetrować. Obiekty, które trzeba zobaczyć, To mury, pozostałości zamku Alpuente, zamek del Poyo, usytuowany 12 km od centrum Alpuente, Urząd Miasta, muzeum, gdzie są przechowywane kości i niektóre skamienieliny dinozaurów, kościół parafialny, pustelnia Santa Barbara, akwedukt, punkty odkryć skamieniałości znajdują się w Corcolilla, Arguela, Losilla i Vizcota. I na koniec też trzeba zobaczyć kościół Świętego Rocha. Alpuente, kraina zamków, dinozaurów. Okolica znana ze względu na rozliczne wąwozy i góry ulegające silnej erozji. Alpuente jest jedną z najpiękniejszych miejscowości w górskim regionie La Serrania w północno-zachodniej części prowincji Walencja, blisko granicy z prowincją Teruel. Rozciąga się na około 13 tysięcy hektarów, położonym na południe od Sierra de Javalambre. Tworzy naturalne środowisko o wielkiej urodzie. W jego wizerunku miejskim dominuje imponująca masa zamku, który stanowi skarb bogatego dziedzictwa kulturalnego. Aby cieszyć się niezrównanym widokiem na prawie cały obszar miejski, zaleca się dostęp do wzgórza Świętego Krzysztofa, San Cristobal, gdzie w centrum miasta znajduje się Mirador de la Veleta lub San Cristobal. Kolejny spektakularny widok można uzyskać z Mirador de la Bomba, położonego przed miasteczkiem Alpuente, do którego prowadzi ścieżka aż do miejscowości Las Heras i do Los Gamellones. Rada Miasta oferuje weekendowe zwiedzanie Starego Miasta z przewodnikiem i to jest godne polecenia, bo uzyskuje się wtedy dodatkowe informacje i dostęp do miejsc niedostępnych lub zamkniętych.
Okolica Alpuente jest bardzo, bardzo godna do odwiedzenia. Najstarsze świadectwa z przeszłości pochodzą z epoki brązu, udokumentowane na zamku El Poyo, a także w Los Castillejos we wsi Cuevarruz, gdzie również są pozostałości osady iberyjskiej. W innych punktach też rozliczne ślady iberyjskie i rzymskie. W czasach muzułmańskich mur chronił ludność, rozciągając się na zachodnim zboczu na 600 metrów, docierając do wąwozu Requero na północy. Najlepiej zachowana wieża stanowi obecnie siedzibę ratusza. Budynek należy przypisać chrześcijańskiemu okresowi średniowiecza z późniejszymi dodatkami, które wmontowano. Zamek Alpuente stanowi element, który przyczynił się do stworzenia niepowtarzalnego wizerunku miasta. Położony na wzgórzu nad głębokim wąwozem rzeki Requero. Dominacja jest widoczna w sylwetce wieży Albarrana, która jest widoczna na skale na południe od ufortyfikowanej zagrody. W pracach archeologicznych zidentyfikowano technikę budowlaną, która była modna między X wiekiem a XI wiekiem. Olbrzymia bryła zamku została zmniejszona w wyniku częściowej rozbiórki jako kary dla ludności za poparcie sprawy przeciwko Bourbonom podczas wojny o sukcesję. Bardzo blisko zamku znajduje się archidiecezjalny kościół Naszej Pani de la Piedad, zbudowany między wiekiem XIII a XIV, który wyróżnia się ośmioboczną dzwonnicą. Alpuente pielęgnuje bogate dziedzictwo paleontologiczne. Zwiedzający mogą podziwiać pozostałości górnej jury datowanej na 140 milionów lat według datowania oficjalnego, wśród których wyróżnia się szkielet zauropoda znalezionego w pobliżu miejscowości Baldowar.